Jeśli w tym zadaniu jedną z przekątnych rombu oznaczymy przez x, to druga przekątna, jej długość będzie wynikała z tej części polecenia, bo wiemy z niej, że suma długości obu przekątnych, czyli do długości x musimy dodać długość drugiej przekątnej i otrzymujemy 10 i 1 drugą. Czyli to oznacza, że ta druga przekątna musi mieć długość 10 i 1 druga odjąć x. Teraz wyznaczmy wzór funkcji, która będzie opisywała pole tego rombu. P od x. Pole rombu wyliczamy ze wzoru 1 druga razy długość jednej przekątnej razy długość drugiej przekątnej. Ustalmy, jaka jest dziedzina tej funkcji. No, x to są długości odcinków, więc na pewno x musi być liczbą dodatnią i ta liczba też musi być liczbą dodatnią, ponieważ to jest długość odcinka. Rozwiążmy tą nierówność. Jak podzielę obustronnie nierówność przez minus 1, to znak nierówności odwróci się w drugą stronę. Stąd otrzymujemy dziedzinę funkcji p w przedziale od 0 do 10 i 1 drugiej. Została nam już tylko ostatnia część tego zadania, w której będziemy korzystali ze wzoru funkcji i będziemy uzasadniali, że dla dowolnego całkowitego argumentu, czyli dla dowolnej całkowitej liczby z dziedziny funkcji, funkcja ta będzie przyjmowała wartości mniejsze od takiego ułamka. To tutaj proponuję, żebyśmy wyznaczyli największą wartość, jaką osiąga funkcja p. W tym celu policzmy x wierzchołka, współrzędną x-ową wierzchołka. Liczymy to ze wzoru minus b podzielić przez 2 razy a. Ale z uwagi na to, że chcąc skorzystać z tego wzoru, musielibyśmy przekształcić wzór funkcji do postaci ogólnej, żeby odczytać z niej współczynniki b oraz a, to żeby tego nie robić, pójdźmy w inną stronę, <clears throat> skorzystajmy z miejsc zerowych funkcji p od x.
Wystarczy, że policzymy średnią arytmetyczną miejsc zerowych, a miejsca zerowe możemy wyznaczyć w bardzo łatwy sposób, przyrównując ten czynnik do zera, czyli jedno z miejsc zerowych jest równe 0. Jak ten czynnik przyrównamy do zera, to drugie miejsce zerowe jest równe 10 i 1 druga. 10 i 1 druga podzielić przez 2 to jest 5 i 1 czwarta, czyli 5,25. Teraz wyznaczmy y wierzchołka, podstawiając do wzoru funkcji w miejsce x, x wierzchołka. <clears throat> Z obliczeń otrzymamy taką wartość 13,78125. To jest maksymalna wartość, jaką osiąga ta funkcja. Zauważmy ponadto, że x wierzchołka należy do tego przedziału. To oznacza, że przy tak skonstruowanych warunkach zadania romb maksymalnie może uzyskać takie pole. Gdybyśmy narysowali tą sytuację, rozrysowali ją za pomocą układów współrzędnych, to zobaczmy, jakby tutaj wyglądała parabola. Tak, pole nie może być równe 0. Maksymalną wartość mamy w wierzchołku, to ja sobie narysuję parabolę z ramionami skierowanymi w dół, ponieważ gdybyśmy wymnożyli x i minus x, to otrzymamy minus x kwadrat, czyli współczynnik a byłby liczbą ujemną, dlatego mamy parabolę skierowaną w dół. Tak, tu jest 0, to jest 10 i 1 druga. Natomiast maksymalnie otrzymujemy wartość 13,78125. O, tutaj dokładnie w tym miejscu. Ponadto zauważ, że my w tym zadaniu mieliśmy sprawdzić, uzasadnić, że dla dowolnego całkowitego argumentu funkcja przyjmuje wartość mniejszą od takiego ułamka, jeżeli ten ułamek, te dwie liczby podzielisz z sobą, to otrzymasz współrzędną y wierzchołka. A to oznacza, że jeśli x wierzchołka jest równy 5,25, to jeżeli weźmiemy argument równy 4 lub argument równy 5 lub argument równy 6, czyli weźmiemy argumenty w postaci liczb całkowitych, to zwróć uwagę, że będziemy otrzymywali wartości mniejsze od tego ułamka 441 32. Co możemy zapisać pod spodem w ten sposób? Wartości funkcji są mniejsze od 441 32 dla x należącego do dziedziny funkcji i x należącego do zbioru liczb całkowitych, co kończy dowód. Mam nadzieję, że to zadanie jest dla Was już jasne. Oczywiście, jeśli macie pytania, to pytajcie w komentarzach, chętnie odpowiem na wszelkie Wasze wątpliwości. No a tymczasem, jeżeli możecie, to udostępniajcie rozwiązania swoim znajomym, bo dzięki temu ten kanał będzie stale się rozrastał. Dzięki za wszystko, dzięki za wspólne rozwiązywanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!